Ej, dobra, jeszcze jedno, bo na TikToku Laura nam robi te TikToki, no nie, jak nagrywamy podcast, bla, bla, bla. I pytałem was ostatnio, co to znaczy ten BL? Jakoś tak. BL was pytałem, prawda? Co to było BL? I teraz piszą coś nowego, że to jest jakoś WLW? Co to jest WLW? No, Boys Love, okej, a co to jest WLW? Bo nam zaczęli pisać jakieś nowe. A, okej, dobra, rozumiem. W kontekście tego TikToka to ma sens. Skąd wy znacie takie rzeczy?
W statucie Fundacji Dzieci.
<laughs> Ja serio nie wiedziałem. Masz gejowy community? Nieprawda, oni wszyscy larpują, wszyscy są heterobyczki, co nie? Na motocyklach podjeżdżają, kończą sobie robić rundki, palą sobie opony przed Carrefourem i potem wpadają na streama, no nie? I mówią, laska, dupnij mi browara z lodówki. Ich dziunia idzie sobie normalnie po browara, bierze im czteropak żubra, całuje ich w policzek i mówi, Seba, no ten twój ulubiony, ten WIHAJSTER Majster teraz streamuje, to ci nie będę przeszkadzała, tylko ci obiad zrobię. No i sobie chłopaki, byczki siadają, ustawiają sobie tam nazwę, nie wiem, Lesba Glamour czy coś takiego i zaczynają czatować na streamie. Ich to strasznie po prostu bawi, ten LARP.